Dzisiaj zrobimy sobie zadaniówki z różnych płaszczyzn, czyli w parterze z pozycji dominującej, z gardy i ze stójki. Tak, żeby wszystkie płaszczyzny jakby przećwiczyć. I pierwsza zadaniówka to będzie dosiad. Skupimy się na wykluczaniu ręki przeciwnika, dlatego ja z góry będę starał się jego rękę przypiąć tutaj do jego głowy. Jakim sposobem to zrobicie, to już od Was zależy. Możecie sobie wejść pod łokieć, zacząć tu, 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 tu. Tak? I jak przyblokujecie jego rękę i głowę, to kończymy zadaniówkę. Czy to zrobicie swoją głową, czy to zrobicie swoją nogą, tutaj ciałem, nieważne. On ma mieć po prostu tą rękę przyklejoną bicepsem do policzka, czy tam do głowy i wtedy kończymy zadaniówkę. On może uciec, jeżeli złapie moją nogę na przykład do półgardy, czyli tutaj się wysunął, gdzieś tam złapał moją nogę do półgardy, czyli moje kolano jeszcze wciśnij między swoje nogi, wtedy będzie półgarda, dobra? I ja teraz już nie jestem jakby w dosiadzie. Jeżeli jest jeszcze tutaj kostka, to jeszcze sobie walczę, może spróbuję wrócić, tak, albo wejść za plecy na przykład, czy coś. Więc tutaj też, jeżeli wejdziecie na przykład za plecy, to tak samo się liczy, tak, bo on może się gdzieś tam odwracać. Jeżeli ja na przykład wejdę z tej pozycji za jego plecy, albo go uduszę, albo whaczę obie nogi, no też się liczy. Dlaczego? Akurat ta zadaniówka była o to, żeby tą rękę wykluczyć, bo jeżeli jest za dużo opcji, to też próbujecie różnych rzeczy byle jak. Albo jak najszybciej zrobić, tak, bez kontroli. Dlatego tutaj te wykluczanie takie powolne, tak, kontrola klatą nisko, tak, i tutaj wchodzenie sobie pod rękę, ustawianie się ciałem i tak dalej, to was uczy kontroli w dosiadzie, żeby od razu nie stracić tej pozycji, bo wiadomo, to jest pozycja dominująca, w której powinniście kończyć, tak, poddawać duszeniami, dźwigniami i tak dalej. I poćwiczymy sobie przejście knee slide'em. Moim celem jest pójść do przodu, prześlizgnąć się przez jego kolano, tak, i pójść do przodu, może do pozycji bocznej, może do pół dosiadu, czy tam do dosiadu, a jego celem jest odzyskać gardę. Czyli jeżeli on odzyska kontrolę tą nogą, na przykład tu mnie troszeczkę rozbuja i wróci nogą na moje biodro, no to już jest jego wygrana. To była dobra zadaniówka, tak żeby sobie to poćwiczyć, bo już były ograniczone mocno możliwości, nie mogliście wszystkiego tak zrobić. Trzeba było uważać i na półgardę, na to, żeby on nie kontrolował bioder, żeby się nie wkręcał do głębokiej. Trzeba było unikać tych wszystkich sytuacji. Dodatkowo unikać tego, żeby on tutaj nie wracał do gardy, tak tą nogą, żeby tą nie odpychał, więc było dużo obostrzeń, które spowodują to, że będzie te przejście coraz lepsze.
Tak? I jak już zauważyliście, nie mogę się pchać na jego kolano. Dlatego już widziałem dużo osób, hop, bioderka do środka i wtedy dopiero, nie? Do środka można się dostać, żeby ominąć te kolano. Albo w ogóle zgnieść, tak? Uciec kolanem gdzieś tam na zewnątrz. Ale do tego są potrzebne uchwyty. Tak? Osoba z dołu też musi pamiętać, bo jeżeli złapiemy półgardę i rozpłaszczymy kogoś w tej półgardzie, to osoba z góry ma przewagę, tak? Ale tu dalej już nie walczymy, z tego względu, że chcemy specyficznie poćwiczyć sobie tego knee slide'a. I teraz zadaniówka od stójki, żeby przećwiczyć sobie też inną płaszczyznę walki. Robiliśmy sobie obalenia tu z tego uchwytu. Łapiemy w pas, tak, i stąd będziemy obalać. Pierwsza rzecz, jaką trzeba będzie zrobić, to się uwiesić na nim. Czyli ja łapię uchwyt, uwieszam się, żeby on poczuł mój ciężar i dopiero teraz atakuję. Czy do przodu, czy do tyłu atakuję i on nie może wygrać. On tylko się broni, a ja doprowadzam do tego, żeby on którąś częścią ciała oprócz stóp dotknął do ziemi.